No, na rowerach, oni tu przyjechali specjalnie, bo jak jedziesz samochodem, to cię chyba nie liczy pokonanego dystansu, nie? <laughs> Kurwa. Ty, coś tu musi być dobrego. Może jakiś legendarny jest. Na bank jakiś legendarny musi być, albo może jakiś Mew. Ej, no kuźwa.
Jasne.
Ale czekaj, no ani to gym, ani nic. Skubańcy lecą za nim. <laughs> O, damn it, zobacz to kurwa, piękna sprawa, ale widzisz, jak to fajnie łączy ludzi, w sensie, no łączy, nie łączy, no nie? W sensie, siedzieliby teraz chuj wie gdzie, a tak przynajmniej siedzą tutaj, nie? Ale skubani nawet na rowerach jadą.
<laughs> Na świeżym powietrzu. I wszyscy idą w jedno miejsce.
No kurwa, na bank tam jakiś musi być dobry pok. Zaraz się kogoś spytam, nie?
Nawet na pielgrzymkach tyle ludzi nie ma, ile tutaj.
No, jebać tam Światowe Dni Młodzieży, nie?
<laughs> Idźcie sobie łapać.
Czekaj, może się kogoś spytam, co tam jest.
Pytaj.